Cześć, witam was wszystkich. Ja jestem Itachu i zapraszam was na kolejny odcinek z gry Disciples dwa Mroczne Proroctwo. Z naszej kampanii ładnej, czy tam sagi, jak się w tej, jak się tak to w tej grze nazywa. Ostatnio my skończyli tutaj ładnie. Ta pani jeszcze ma parę rzeczy, które by wypadało przerzucić, ale wcześniej mieliśmy problemy z myszką. Teraz już się o to martwić nie trzeba. Zrobimy sobie ładną wymianę. Dawaj wszystko, co masz, bo nam się przyda. Pani podziękujemy, ale możesz iść jeszcze odkrywać dalsze, dalsze tereny, które są oczywiście przed nami jeszcze. Tu jest Betrezen. Nie umarli się będą pchać drzwiami i oknami. Ty wejdź do miasta. Mm, z kasą jest krucho, tak, osiemset golda mamy. dwadzieścia pięć, trzydzieści osiem to niedużo, okej. No to w następnej turze se zlejemy jaszczurów. A na razie oddajemy turkę i czekamy na to, co nam przyniesie następna tura. A, uciekł? Nie, idzie inną stroną, dobrze. Tak, tu jest surowiec, który zajmę prędzej czy później. Się do niego dobiorę. Okej. Ruiny zostały już splądrowane. Zostały nam jaszczury do bicia i skrzynka. Okej. Więc tak. osiemdziesiąt trzy. Aha. Tobie do levela sporo trzeba, tobie też, ty najbliżej jesteś. Lejmy na razie. Mhm, nie biją środkowego. To całe szczęście. Przynajmniej mi... Znaczy no, na pewno mi nikt nie zginie. Mhm, całe szczęście. Mój bohater jeszcze jest za słaby. No, za mało obrażeń zadaje. Okej, ten nie zdąży zaatakować i ten ginie. I problem z głowy. Właśnie, sto punktów. Pani, o, tu coś jest, pewnie szkielet. Szkielet smoka, tak mi to wygląda na ogon. Tu się nic nie dzieje. Sprawdźmy jeszcze na jedno. Temu niedużo trzeba, temu sporo.
Budynki. Tak, tu jest mak. Nie, tu nie, tu jest mak. Aha. Demonolog jest ostatnią formą, jaką mogę mieć na tej mapie. Tu tak samo. Czar. Wykupmy sobie dla zabawy. Dobra, oddajemy ruch. Widać, dowódcę stracił ten nieumarły. Niech się pcha bliżej moich surowców, to raczej nie ucieknie z życiem. Spalę jego duszę. Złodziej. Tak, jeszcze trzeba nam szpiega, żeby umieścił w drużynie. Miasto tu chyba jest. Fajnie wiedzieć. Nie będę musiał rózgi stawiać, wystarczy, że zajmę miasto. Ale chyba nie ma się co tak opierniczać w tej mapie, tylko kończyć ją szybko i może iść do następnej. Jaszczuru, jaszczuroluda. Tak, szkielet smoka i jest kupiec, meduza. Meduzy nie lubię. Następny. Nie mogę, nie mogę. No i tak. osiemdziesiąt trzy. Mogą mi zginąć. No dobra, zaryzykujemy. Zaryzykujemy. Mhm, dobra. osiemdziesiąt pięć. Może mogą mi zginąć. Oj, na pewno mi ktoś zginie, skoro ten miły antypaladyn nie trafia w przeciwnika. Co jeszcze ta hadra zamieni wszystkich w kamień. Oj, oj, oj. Czy wypadało czar rzucić? Uj, na wszystkich siadło. Nieładnie, nieładnie. Mm, ty też giniesz? A ja wydałem pieniądze na surowce. Oj, oj, oj. Ten też mi może zginąć. Nikt nie zginie. A nie. Ups. Dobra, nie zdąży. No, za jeden życie jakbyś nie trafił, to bym się zdenerwował. Okej, więcej obrażeń zadaję. Ten mi się biedak nie ulepszył. Mm, kiepsko, ale... Panie złodzieju. Aha, nie mam budynku. Nie mam budynku na złodzieja. To tutaj. sto pięćdziesiąt plus dwieście, trzysta pięćdziesiąt złota stracę.
Co gorsze, że ty się zanim tam dowleczesz, to minie kilkanaście tur.
Alea chap chap.
No to nie wiem, czy tu surowce jakieś będą. No to już koniec mapy jest. Więc pani się może wrócić. Zobaczmy Bethrezena, co on ma przy sobie. Też ma parę surowców. Kosztowność ma. O, fajnie. Później ją sprzedasz. Rusz się tutaj. Zablokuj temu drogę. Dwa jaszczury, z nimi nie wygram. Niestety nie mam szans na obecny stan mojej armii. Mogę jedynie pomarzyć o zwycięstwie. Aby ten mój mak mocniej bił, to by nam się udało wygrać. Udałoby się nam wygrać. A tak klapa. Jednak się pchasz, odważny jesteś. Co gorsze, ja będę musiał wrócić. Ale jeszcze zanim wrócę, mam parę kosztowności. Przy najbliższej okazji spróbujemy je sprzedać. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, to droższa. Bardzo ładnie. Zwiększę, to się zostawi, to też, miksturę do leczenia tak samo. Nie wiem, czy ja mogę korzystać z tej rózgi, ale to się sprzeda, jeszcze droższa, fajnie jest. Masz, ciebie się wskrzesi, sztandaru chyba nie mogę korzystać. Jaszczuroluda, zombie, ja na co mi to? Jaszczurolud jest silniejszy, ale nie będziemy się w takie rzeczy bawić, bo przez to mój dowódca traci ruch. Goblina, goblina ani tyle, no to mi się, ani nie uda mi się wygrać dzięki przyzwaniu tego małego knypka. On przewraca całej drużynie, ale nie umie korzystać z talizmanów. czterysta złota umie zaraz dostać. To kosztuje czterysta, tysiąc czterysta złota. O lolo, lolo, co by tu zrobić? Nie mamy jednej więcej leczenia. Złodziej, zanim się tu dostanie, to trochę czasu minie. Dobra, wróć się. Gdzie jest mój złodziej? Chodź tędy, żebyś jak najmniej omijał wodę. Mhm. Ten pan mi się tutaj pcha. Co my tu możemy mu rzucić? Nie chcę go rozwalić na razie.
Ups, sorry, jeszcze nie to. Mogę rzucać dwa czary dziennie, więc jeszcze raz mu rzucimy. Gdzie on jest? sześćdziesiąt życia. Przy dobrych wiatrach powinien się wycofać i wrócić do miasta. Miasto niebronione, chociaż jednego czarta się postawi.
Imperium jest moje.
Zbudujmy jeszcze może z jednego złodzieja, przyda się we dwóch. Chłopaki więcej zdziałają. I jeszcze tak, ktoś tu umie latać. Tak, ten ma chyba dużo punktów ruchu. Można to sprawdzić. Jest punkt ruchu trzydzieści pięć, dwadzieścia, dwadzieścia. Więc on byłby dobry jako dostawca. Ale później się z tym zabawimy. Wszyscy chyba wykorzystali punkty ruchu. Oddajemy turę. Przydał się jakiś porządny artefakt, dzięki którym udałoby mi się zwiększyć przynajmniej o dwadzieścia do trzydziestu procent obrażenia mojego bohatera. To już by było coś, bo pięćdziesiąt to jest jak na razie za mało obrażeń, czy tam czterdzieści, bo pięćdziesiąt chyba demonolog zadaje. Więc trochę klapa. Jednak się odwa... Aha, dobra. Poszedł, ale nie, nie tam daleko. Okej. Ten wraca, odnowiony. Złodzieja ze sobą targa. No, no, no. Dobra, to tak. Zobaczmy. Okej, jeszcze trochę. Gdzie jest drugi pan złodziej? Zbudowałem chyba drugiego, czy nie? Nie jest, dobrze. Myślałem, że mam zwidy. A jednak nie, okej. Do miasta nie zdążysz. Takie krucho z punktami ruchu. Ty się chodź spotkać z Bethrezenem.
Powróciłem.
Cieszę się. Daj mu leczenie. Okej. I to trzysta. No to całkiem sporo nawet. Ty się wróć. Ty uciekaj, żeby cię ten pajac nie dopadł, ale on straci trochę punktów ruchu na wodzie, więc nie powinien tu dotrzeć. Ty już tam się trochę odnowił. Wyczerpane punkty ruchu, wyczerpane. Oddajemy turę.
Oddajemy turę. Trzeba gdzieś tak może jakiś czar jeszcze silniejszy o, nauczyć. Mamy dosyć sporo minerałów. Więc powinno wystarczyć. Mhm, ten dalej odważnie leci. Tak, dotrze tutaj na czas. Okej. Wróćmy jeszcze na nas, na zamek. Trzeci poziom mam, pięćdziesiąt. Mhm, to jest kilkanaście przeżył. O, trzydzieści procent mniejszą szansę na trafienie, to jest fajne. Czwartego poziomu nie mogę. Coś tu jeszcze jest. To jest całkiem fajne. Jakby mi chciał koleś uciec, to mógłbym to na niego rzucić. Czary przyzywania mi się raczej nie przydadzą. Inicjatywa, redukcja zadawanych obrażeń. Może parę czarów by się przydało. O, pancerz. No ale to innym razem. Może zmieniliśmy sobie na przykład, żeby zadawali inicjatywę. Albo nie, nie, chrzanimy to. Szanse na trafienie. To się przyda. To się przyda, nie będą trafiać, to będzie lepiej dla nas. Teraz mógłbym zapisać i wczytać te, wczytywać tak w końcu w kółko, aż mi się uda ukraść przedmiot. Hmm, wskrzeszenie nam się przyda. Jest, bardzo ładnie. Chodź, jeszcze raz. Ukradnij przedmiot. Hmm, leczenie na przykład. Ula. No tak, złodziej kosztował dwieście, przedmiot ukradli my za darmo. No to dwieście złota zaoszczędzili nawet. Więc nie jest tak źle. A jeszcze, że będziemy chcieli tam chyba wrócić. Czy już może powalimy tamtą walkę? czterysta. Dobra. Tracimy kasę. Ruszcie tu, panienko.
Deo not. Sanctuary Demeo.
Hmm, czaru nie mogę się nauczyć. To to wtulmy im może za pięćdziesiąt, niech spieprzają. Ten mag może ma z, nie wiem, siedemdziesiąt życia, może dziewięćdziesiąt. Trudno powiedzieć. Rzućmy jeszcze na tego czar, niech wraca do miasta się leczyć. Nie ma się panoszenia po moich włościach, chłopaki. Jest skrzynia, też bym Dałem zwiedzić. Wyjdź z miasta jeszcze na chwilę. Złodzieja zbuduj. Zróbmy. No, nie mam kasy. Dobra, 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 sorry.
Invocare Ignis.
Jesteś cały? Wracaj tutaj. I oddajemy turę. Trzeba kombinować troszkę. Muzyczka jest klimatyczna, jak się gra, kurde, na słuchawkach. Naprawdę, bardzo fajnie. Jednak się odważył. Tak, czyha na moją babę od rózg. Oj, oj, oj. Dostanę do niego? Nie. Shit. Ja bym może się nie ruszył wtedy z miejsca, to bym do niego dostał. To niech stoi. Kradnij przedmiot, coś do leczenia się przyda. Uuu, ten biedaczek miał niefarta. Już na starcie jest spisany na straty. Taki cwaniak, jeszcze się tu pchasz. Powinien mu bohater zginąć. A może ten to jest ten jego silny bohater? Dobra, w takim razie zabawimy się z nim. Okej. Ty pierdzielić tamto. Zapolujemy na tą bestię. A żeby nam się ten pan nie ruszał, zabierzemy mu punkty ruchu. Okej. Ten też się tutaj, ten krąży. Dobra, komuś trzeba wtulić. Co ty tu masz? O. Ty zadaje sto, on ma sto pięć życia. Ten najpierw tego. Nie będzie mnie tu nikt paraliżował. Bij. U, nie trafił. Uciekają. Oj. To musiał boleć. Ale niech uciekają. Będziemy ich przecież zabijać wszystkich. Nasz bohater się jeszcze na nich podkoksi, a oni przy okazji stracą dużo pieniędzy na wyleczenie tych gości. A i tamten niech spieprzy komuś. Dobra, zabij. Tobie zajdzie paraliż, czy... Dobra, zabijemy go, dowódca ucieka. Wracaj, spieprzaj mi stąd z tym podkulonym ogonem. Złodziej nam zginął. Stać nas na następnego. Z kontrolem idź jak najkrótszą drogą.
Jeden przedmiot tu leży. Dobra, oddajemy turkę. I ta przyszła tura chyba raczej będzie naszą ostatnią w tym materiale, bo nie będziemy przedłużać. W końcu miała być chyba moje te filmiki z Disciples do dwudziestu minut. A patrząc na to, jakie one mają niektórą długość, raczej nie trzymam się swoich, swojego zdania.
Invocare Ignis.
Dobra, palnijmy mu jeszcze raz za pięćdziesiąt. Dobra, dowódca nie żyje.
Gia Sinestra.
I jedziemy. Co on tu ma? A, ze smokiem. No to dobrze. No, nie miał dziewięćdziesiąt czy siedemdziesiąt, sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt życia. Piąty poziom miał. No proszę, proszę. Więcej bije niż mój dowódca. Pięć życia mu zostało. Tura mu trochę odnowiła.
Hircia.
Co, będziesz uciekał czy atakujesz? Uciekasz. Tym lepiej dla mnie. Moi chłopaki nie będą musieli wstępować do miasta. Okej, bardzo ładnie. Dawaj artefakty. Nie miał nic. Nie miał nic. Ty masz przy sobie te przedmioty.
Sanctuary Demeo.
Ktoś już turę wykorzystał. Ten chłystek chyba gdzieś uciekł. Tak. Złodziej gdzieś tu krążył. Nie jest. No dobra, zrobię jest, niech tam se umieści szpiega, to i tak mu nie pomoże w wygranej. Dobra, dobra. Pal licho. Ten szpieg został chyba złapany, bo nie zdążyłem przeczytać. Za chwilę mi umieści drugiego. Nie zdążył. Okej. Okay. Zbudujemy następnego złodzieja. Okej, teraz tutaj. Nie dojdziesz? Nie. Okej.
Deo not.
Złodzieja złapiemy. Okej, może być.
Gia Sinestra.
Tak, bez rozgrzewki, bez żadnego czarowania. Uuu. Ula la la la. Jednak spieprzę. Jednak spieprzasz. Ciebie trzeba, żebyś nie uciekł.
Wszyscy nie zginą, niestety. Cholera. Mhm. Zabij, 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 zabij. Ty zaatakuj środkowego. A ty tego na górze, jeśli zdążysz. Zdąży. I powinien jeszcze widmo dostać. Tak. Nikt mi nie uciekł. No, ładnie. osiemdziesiąt trzy. A ile bilo? Chyba normalnie po siedemdziesiąt pięć. Kosztowność. Ładnie. Ups, chyba żebym się zagalopował. Kurczę, miała być ta tura i koniec. Dobra, teraz oddaję turę i kończę ten materiał w końcu, bo nie będę go robił, nie wiem, godzinnego. A jeszcze nie wiadomo, czy mi się miejsce na dysku znajdzie. Ha, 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 to jest pytanie. Więc dziękuję wszystkim za uwagę. Do zobaczenia w następnym materiale z Diablo trzy. Z Diablo trzy. <laughs> Z Disciples dwa Mroczne Proroctwo. Hejka!